To jest ewenement. Powala z nóg.
Ja do życia nie potrzebuję już mieć racji.
Kierunkuje nas.
Zróbmy coś dobrego.
Prawda jest elastyczna. Prawda się zmienia z wiekiem.
To, co się stało przez ten czas, to jest zupełne nieporozumienie w moim życiu. Ci ludzie i ta energia, która mnie otacza, po prostu budzi mnie do życia. Chcę tu się żyć.
W życiu są pociągi, które podjeżdżają tylko raz i trzeba do nich wsiąść, bo odjadą. Dwa słowa w życiu są ważne. Samokontrola. Robię rzeczy, na które nie mam ochoty. I samodyscyplina. Nie robię rzeczy, na które mam ochotę.
Wszystko się rozwija we mnie.
To jest doświadczenie, które przeżywa się każdą swoją komórką.
I to jest taki, powiedzmy, kop, bym powiedział, taki przebłysk, że można zrobić coś innego.
Także jeśli o czymś marzysz, sięgnij po to.
Poznaję ludzi.
No przede wszystkim ludzie, energia, jaka panuje na tych, tego typu spotkaniach. No energia jest niesamowita, poza tym wiedza.
Ja jestem zachwycona, mogę słuchać do snu po prostu.
Racja jest sztywna.
Dobra, mocna wiedza, polecam każdemu.
Naprawdę świetnie. Było rewelacyjnie, bardzo mi się podobało, bardzo wiele się nauczyłam.
Wystarczy tylko, żebyście się pojawili tutaj.